Pracownika banku. Bardzo dziwnym dla mnie jest to, że we wniosku była zaznaczona, szczerze mówiąc, nieprawidłowa informacja dotycząca Pani życia, ponieważ było zaznaczone, że Pani jest rolniczką, prowadzi Pani działalność gospodarczą, posiada Pani mieszkanie własne, nie posiada Pani żadnych kredytów i otrzymuje Pani wynagrodzenie na kwotę o wysokości osiem tysięcy dwieście złotych. Ja tak rozumiem, że nic się nie zgadza, tak?
Nic się nie zgadza.
Się nie zgadza. Dobrze, zaznaczam, że jest błędna informacja. No widzi Pani, że ze względu na to, że wniosek został zaakceptowany jeszcze za pomocą potwierdzenia pracownika banku, Pani musi rozumieć, rozumieć, że żaden uczciwy pracownik banku nigdy w swoim życiu nie zaakceptuje wniosek, który zawiera w sobie błędne informacje. Więc ze względu na taką sytuację głównie podejrzenie dokładnie pada na pracowników oddziałowych oraz konsultantów infolinii, którzy mogli sprzedać bazę danych swoich klientów do grup przestępczych. Akceptować takie podejrzane wnioski o kredyt, potwierdzać jakieś przelewy na duże kwoty, bądź na jakieś podejrzane konta bankowe. Ze względu na taką sytuację głównie, e, przepraszam, ze względu na taką sytuację wszczęte zostało śledztwo na terenie całego naszego kraju. Dotyczy to nie tylko właśnie naszego banku, dotyczy to wszystkich instytucji bankowych oraz pozabankowych, wszystkich oddziałów, placówek miast, miejscowości i tak dalej. Nam zależy na tym, żeby po pierwsze Pani mogła odstąpić od umowy tego kredytu i żeby dla Pani to było bez żadnej prowizji, bez żadnych rat i bez żadnych konsekwencji. Również nam zależy na tym, żeby w dniu dzisiejszym ten nieuczciwy pracownik, który zaakceptował ten wniosek lub nawet cała, cała grupa nieuczciwych pracowników były zatrzymane przez organy ściągania. Proszę nie stresować, kwota kredytu na chwilę obecną jest wstrzymana, dopóki Pani jest ze mną na linii. Czyli znajduje się w trybie toku pomiędzy bankiem a odbiorcą. I wszelkie informacje dotyczące kredytu były ukryte przez B I K, czyli wniosek o kredyt nie jest widoczny w systemie, żeby oszust nie dokonał operacji przelewu. Na chwilę obecną, czy wszystko jest dla Pani zrozumiałe?
Tak.
Dobrze. Dobrze, proszę mnie poinformować, kiedy Pani ostatni raz była w oddziale jakiejkolwiek instytucji bankowej, czyli fizycznie przy kliencie.
Nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, bardzo dawno temu.
Dobrze, czy kiedykolwiek miała Pani do czynienia z handlem kryptowalutami na giełdach lub dokonywała weryfikacji swojej tożsamości?
Nie. Nigdy.
Nie. Dobrze. W ostatnim czasie mogła Pani kliknąć na jakiś dziwny i podejrzany link, który na przykład był dla Pani wysłany drogą mailową.
Nie.
Albo na Facebooku.
Nie mam Facebooka.
Jakaś osoba wysłała Pani. Dobrze. Zaznaczam. Dobrze, w związku z tym, że wszczęte zostało śledztwo i że Pani nie jest jedna osoba w takiej sytuacji, teraz wszelkie informacje dotyczące śledztwa są objęte tajemnicą i nie może być udostępniona osobom trzecim. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, w tym artykuł dwieście czterdzieści jeden punkt pierwszy kodeksu karnego. Kto by Zezwolenia rozpowszechnienia wiadomości z postępowania przygotowawczego przed ich ujawnieniem w postępowaniu, postępowaniu sądowym podlega grywnie. Karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do dwóch lat. Prostymi słowami to oznacza, że ta informacja nie może być przekazywana nawet bliskim osobom, takim jak na przykład żona, mąż, rodzice czy inni.
To ja nie mogę nikomu nic powiedzieć, czy jak?
Pani może powiedzieć to tylko jak skończy się to śledztwo, że wszystkie pracowniki, jakie potwierdziły ten wniosek, będą nakazane.
A to pierwsze słyszę, że są takie zasady. Przecież jak, jak ja mam, y, jeżeli ktoś na mnie chce wyłudzić kredyt, to ja jestem ofiarą i ja nie mogę nikomu nic powiedzieć?
Proszę? Pani rozumie, że jest wszczęte śledztwo
No, ale to ja pójdę do prawnika, żeby pra...
i że ta informacja podczas, podczas...
e, prawnikowi chyba mogę powiedzieć. Mogę?
Tak.
No.
Pani będzie wezwana na przesłuchanie do prokuratora. My musimy załatwić tą sprawę podczas naszej rozmowy.
Mhm.
Rozumie to pani?
A która prokuratura to prowadzi?
Dalej pani będzie wezwana. Ja wszystko pani powiem.
No dobrze, słucham dalej.
Poproszę was. Pani rozumie, że ta informacja nie może być przekazywana nawet osobom bliskim. Tak jak na przykład żona, mąż, rodzice czy inni członkowie rodziny. Pani może nie chcąc przez przypadek zepsuć śledztwo, zerwać operacji policyjnej, wtedy to może narazić pani na odpowiedzialność karną. Także jeżeli z powodu rozpowszechnienia informacji doszłoby do szkód finansowych lub reputacyjnych dla banku lub osób trzecich, mogą zostać podjęte kroki cywilne w celu dochodzenia odszkodowania.
Mhm.
Pani musi to rozumieć.
Mhm.
Tak?
Mhm. Tak, rozumiem.
Podczas śledztwa pani nie rozpowszechniać tą informację. Ze względu na to, że osoba podejrzana ma dostęp do pani danych wrażliwych oraz danych logowania, istnieje ryzyko, że może wykorzystać tą informację do składania wniosków o kredyt w innych bankach lub instytucjach finansowych, posługując się kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Pozyskane środki mogą zostać przelane na konto do grup przestępczych. W związku z tym muszę zgłosić wyciek danych, czyli danych osobowych do odpowiednich instytucji. Proszę mnie od razu poinformować, do których banków oraz instytucji parabankowych ja muszę zgłosić wyciek danych, czyli z których pani korzysta.
Mm. Z parabankowych żadnych. A do banku to ja sama swoje, do swojego banku zgłoszę.
Bankowych. Ja rozumiem, ale ja muszę zgłosić do tych banków podczas naszej rozmowy, że pani dane osobowe były dodane do grupy przestępczych.
Nie, nie, ja sama zgłoszę. Ja sama zgłoszę do, do tych banków, z których korzystam. Bo pan dzwoni z P K O B P?
Jak to pani zgłosi podczas naszej rozmowy? Tak.
P K O B P.
P K O B P, niebieski.
Mhm.
Proszę poinformować, do których banków oraz instytucji parabankowych ja muszę zgłosić wyciek pani danych.
A może pan zgłosić do wszystkich, na wszelki wypadek, żeby wiedzieli, że do czegoś takiego doszło.
Ja nie muszę zgłosić do wszystkich.
Czemu? Niech pan, jak pan ma możliwość, to niech pan zgłosi do wszystkich.
Ja muszę zgłosić do wszystkich, z których pani korzysta.
No to ja do tych, co ja korzystam, to ja sama zgłoszę.
Z których pani posiada konto bankowe.
Mhm. A proszę mi jeszcze powiedzieć, wie pan co, bo mam parę pytań.
Pani nie bawi. Pani chce ze mną cały dzień rozmawiać?
Kiedy był, te, kiedy był ten wniosek o kredyt złożony do państwa?
Pół godziny temu. Był pół godziny temu.
Pół godziny temu.
Tak.
Mhm.
W trybie online.
Mhm. A przez jaką stronę?
Po prostu nasz bank umożliwił złożenie wniosku. Mówię pani, że nasz bank umożliwił złożenie konta, e, umożliwił złożenie wniosku o kredyt bez założenia konta bankowego w trybie online.
Mhm.
Ja widzę po prostu tylko wniosek o kredyt w imieniu pani. Kwota kredytu jest siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Mhm.
Proszę o informację, do których banków ja muszę zgłosić wyciek pani danych.
Nie powiem panu. Ja sobie sama zgłoszę do swoich banków.
Ale ja nie pytam pani żadnej, ale ja nie pytam pani żadnej informacji, jakieś hasła, piny i tak dalej.
No ja wiem, ale ja powiedziałam, że ja sama zgłoszę.
I proszę numer konta pani.
Zaraz, jak tylko się rozłączymy, zaloguję się do aplikacji i albo zadzwonię, albo pójdę, jeszcze lepiej, pójdę do placówki banku, żeby było, żeby mieć pewność, że e, kogo dane dotyczą i, e, i tak zgłoszę.
Rozumie pani? A, to pani chce ze mną rozłączyć i potem pani przestępczy, tak? Pytam pani, to pani chce rozłączyć się ze mną?
No wie pan co, no pan do mnie zadzwonił, mówi mi pan o ważnych sprawach, to ja jestem zainteresowana tym, co jeszcze ma pan do powiedzenia.
Ja, pan, ja pani powiedziałem, ja pani powiedziałem, ja pani powiedziałem. Pani Dorota, ja pani powiedziałem wcześniej, że kwota kredytu na chwilę obecną jest wstrzymana, dopóki pani jest ze mną na linii.
No to ja panu potwierdzam w tym momencie, że nie składałam wniosku o, o kredyt i państwo nie mogą go w takim razie uruchomić.
I my załatwić tą sprawę podczas naszej rozmowy. A ja nie, mo- a ja nie mogę go wstrzymać, bo on był potwierdzony przez pracownika banku.
No jak to? Teraz go wstrzymujecie i ja, ja mówię, że nie wnioskowałam, więc na jakiej podstawie go uruchomicie?
Ten kredyt potwierdzony przez...
Na żadnej.
Ale słyszę pani, że ten kredyt jest potwierdzony przez pracownika banku i podpis elektroniczny.
No to, to, ma, to ja proszę, proszę mi podać imię i nazwisko pracownika banku i placówkę, w której potwierdził, bo w takim razie to jest jasne, że ta osoba jest w, w tej grupie, co wyłudza pieniądze.
Ja nie mogę jego wstrzymać. Rozumiem, ale ja nie dostaję takiej informacji.
No jak to?
Rozumie pani? Bo ten kredyt...
No ale to państwo w banku wiedzą, kto to zrobił i rozmawia pan teraz ze mną, waszą klientką, na którą chcecie, chce ktoś wyłudzić pieniądze.
Ja, roz... ja rozumiem.
I ja mówię, że nie wnioskowałam o kredyt, więc państwo nie mogą go uruchomić.
Ale taką informację ja ale pani rozumie, że ja taką informację nie mogę podawać podczas naszej rozmowy, bo rozmowa jest nagrywana.
Słucham? No świetnie, ja też nagrywam.
Dobrze. Pozdrawiam panią. Pani chce współpracować z naszym bankiem i załatwić tam
Dobra, słuchaj koleś, wiem, że ta rozmowa to jest oszustwo i próba wyłudzenia moich danych. Na szczęście mam, wybrew temu, co powiedziałeś, wiem, wiem skąd macie te dane moje, że do mnie zadzwoniłeś i będziecie umoczeni.
Pani da.
Rozumiesz? Ja wiem, że próbujesz wyłudzić moje dane, żeby mnie okraść. Tak? Trafiłeś na niewłaściwą osobę.
Napominam, że rozmowa jest nagrywana. Pani chce współpracować z naszym bankiem.
No ja też nagrywam. Też nagrywam. Wiem, że podałeś mi fałszywe dane yy, i próbujesz wyłudzić ode mnie więcej informacji, żeby mnie po prostu okraść.
Pani będzie współpracować. Ja nie chcę pani okraść, ja jestem pracownikiem Departamentu Ochrony Danych. Pani może sprawdzać moją godność.
Tak? Wie pan co? To proszę mi podać numer, taki, który jest na państwa stronie bankowej yy, i pod który się do pana oddzwonię.
Tak.
No? Ja do pana oddzwonię. Co pan na to?
Pani rozumie, że jestem pracownikiem Wszystko pani rozumie.
Ja wszystko rozumiem. Ja wszystko rozumiem.
No pani nie chce współpracować z naszym bankiem. Bardzo dziękuję. Poproszę spłacać ten kredyt. Miesięczna rata jest dwa tysiące czterysta. Bardzo dziękuję.
Możecie sami go spłacać.
Do widzenia.
Nie ma, wiecie, ta ściema jest dobra.
Ja zaznaczę, jest rozmowa od banku.